Fajnie widać już po prostu w rzeczywistości, jak to będzie wyglądało. Właśnie kończymy trzeci tydzień na budowie. W tym tygodniu, jak zwykle, wiele się dzieje na trzech strefach. Strefa wentylacyjna i klimatyzacyjna, strefa wciąż budowlanki i strefa kanalizacyjna. Jak widzicie, wiele się dzieje, cały czas przyjeżdżają dostawy. W tym tygodniu przyjechały ogromne dostawy kanałów wentylacyjnych na całą powierzchnię góry pierwszego piętra. Kolejne dostawy to były ściany gipsowe 3 i 6 metrowe, tak żeby uzupełnić profile, które ostatnio Wam pokazywaliśmy. A za mną niesie się ogromny dźwięk, którego nie można wytrzymać wewnątrz. Dźwięk wycinanej posadzki, dlatego że już rozpoczęliśmy pracę pod to, żeby po prostu zrobić kanalizację do nof Cafe, do toalet, na parterze, na pierwszym piętrze, więc cały czas się dzieje. Tutaj widzimy profile, które zaraz będą wypełnione ścianami gipsowymi i w tym pomieszczeniu będą znajdowały się nasze dzieciaki, będą miały ogromne atrakcje. Tak naprawdę ta przestrzeń jest całkiem spora, więc będzie wypełniona różnymi drabinkami, kulkami, różnymi ciekawymi zabawami dla dzieciaków, więc fajnie widać już po prostu w rzeczywistości, jak to będzie wyglądało. Ten korytarz prowadzi nas do naszego małego audytorium, które powoli już zaczyna być oddzielone od reszty korytarza, a tam właśnie w oddali widzimy całą ekipę, która przygotowuje się i zbiera do naszego cotygodniowego zebrania wszystkich podwykonawców, do omówienia tego, co się dzieje tutaj na budowie.
Tutaj mamy pomieszczenie LS Dźwięk, w którym będzie produkowany sygnał dźwiękowy i pomieszczenie garderoby. Te pomieszczenia ze względu na to, że mamy tutaj dość duży ruch i ze względu na to, że pomieszczenie dźwiękowe powinno być maksymalnie odizolowane od przestrzeni zewnętrznej, stawiana jest specjalna podwójna ścianka akustyczna wraz z twardą wełną akustyczną, która spowoduje, że dźwięki z tej przestrzeni korytarza nie będą się przedostawały do wewnątrz. Pomieszczenie spotkań duszpasterskich bodajże będzie pomieszczeniem też akustycznie przygotowanym w najwyższej klasie, którą przyjęliśmy, czyli z podwójną ścianką, po to, żeby komfort spotkań w tym miejscu generalnie zrobić jak największy.
A wokół nas kolejne pomieszczenia, o których powiemy już niebawem i bardziej szczegółowo w kolejnych raportach. Chcemy Wam na maksa podziękować za Wasze hojne serca, za każdą darowiznę, za każde wsparcie, które wysyłacie do nas. Widzimy każdą poszczególną kwotę i właśnie dzięki tym mniejszym, większym kwotom możemy iść z etapami budowy coraz szybciej i to ma ogromne dla nas znaczenie.